Dzień dobry. Jesteśmy na stanowisku z poziomkami, które mamy na swojej działce. Mamy wrzesień, no i zobaczcie, są tutaj takie jakieś czerwone owoce. Dla niewprawnego oka można powiedzieć, że są to owoce poziomki, ale nic bardziej mylnego. Słuchajcie, ta roślinka, którą widzicie teraz, to jest Potentilla indica, czyli inaczej poziomówka indyjska. Jest to roślina dziko rosnąca z rodziny różowatych. No i niestety ona na naszej działce jest chwastem. Wdarła się jakimś cudem na działkę, praktycznie zagłuszyła wszystkie poziomki. No i teraz się rozrasta coraz bardziej i coraz bardziej. W niektórych krajach jest ona oczywiście uprawiana. Jak widzicie, na stożku tworzy takie bardzo ładne czerwone owoce, przypominające właśnie poziomki, stąd ta ich nazwa. No, ale to nie są poziomki. Oczywiście nie jest to roślina trująca, możecie te owoce zrywać, ale jakbyście je spróbowali, to smak jest okropny. Praktycznie one są bez smaku. Nic wam nie zaszkodzą, jak najbardziej możecie je spróbować zjeść, a nuż do jakiegoś koktajlu dorzucicie. Niemniej wiedzcie o tym, że nie jest to poziomka i nie ma tego smaku, ani też tego zapachu poziomki. Poza tym, jak widzicie, bardzo się ta poziomówka rozrasta. Ona jest rośliną zadarniającą. Jeżeli macie jakieś stanowiska, gdzie chcielibyście, żeby wam chwasty nie rosły, to jak najbardziej możecie tą poziomówkę tam przesadzić. Ona błyskawicznie się rozrośnie, no i będzie ograniczała rozwój chwastów. Z jednej strony jest to roślina ekspansywna, którą możemy oczywiście ograniczać jej występowanie, ale z drugiej strony, słuchajcie, możemy ją także wykorzystać w sposób praktyczny do zadarniania na przykład miejsc pod większymi drzewami. No i dodatkowo te owoce, choć nie są zbyt smaczne, można dodawać do ciekawych potraw.
I słuchajcie, kilka minut zbierania i już mamy owoce poziomówki indyjskiej zebrane. Przypatrzcie się, jakie jest duże zróżnicowanie ich, jeśli chodzi o wielkość. Od takiego malusieńkiego po tutaj takie o większe egzemplarze. My te owoce wykorzystamy do deseru.